Cześć gotyckie familiary. Tutaj Amadi, Fallka znajduje się za aparatem, a my z kolei jako całość znajdujemy się przed Domem Kultury w Mińsku Mazowieckim, gdzie odbywa się zlot miłośników i posiadaczy karawanów. Także zapraszamy na kolejny około motoryzacyjny film na naszym kanale. To jest karawan w sedanie. Przynajmniej dwa trupy wchodzą do bagażnika. Ile osób wchodzi do bagażnika?
Ile wejdzie, zależy od wieku.
Zależy, jak się potnie. Ten miał krzyżyk po naszemu.
No nie, orszak niech tą duszę.
I po tym możemy poznać, że to porządna impreza. Nie wpuścili poloneza.
Pomysł wziął się właściwie z takiej zapożyczki. 2 lata temu w Piastowie był organizowany festiwal karawanów pogrzebowych, więc kolega, który mi o tym powiedział, bardzo mi się pomysł spodobał, podchwyciłam to natychmiast, żebyśmy zrobili to tutaj. Nie byłam do końca przekonana, czy nasze hermetyczne miasto jest gotowe na takie wydarzenie. No ale kto nie ryzykuje, ten nie ma, więc jak widać całkiem sprytnie nam to poszło, karawany się zjeżdżają. A co do samego pomysłu, no Halloween jest takim światowym, można powiedzieć w cudzysłowie, świętem, ale myślę, że jesteśmy zbyt zamkniętym krajem jeszcze na takie wydarzenia, dlatego wychodzimy z tym do ludzi, żeby oswajać i wprowadzać tradycje. Poza tym oswajać ludzi też niejako ze śmiercią, bo zawsze to był temat tabu, zawsze to się kojarzyło, no i trudno się dziwić, tak, ze smutkiem, z rozpaczą, więc żeby też dać inny wymiar karawanom przede wszystkim. Skoro można organizować zloty pojazdów zabytkowych, można zorganizować i zlot karawanów pogrzebowych. To też jest auto, też jest pojazd, który budzi respekt, dlatego oswajamy. Absolutnie nie wyśmiewamy się z tematu śmierci, nie szydzimy z katolików, co jest nam zarzucane już w tym momencie, ale po prostu oswajamy ludzi z czymś takim jak śmierć między innymi.
Czy to jest ta Dacia, co była u złomnika na filmie? Właśnie się zastanawiamy. No ewidentnie trumna na pakę też wejdzie. Prawdopodobny sponsor imprezy.
Jesteśmy na Halloween!
Ja mówi, żebym gratów nie filmował. Ale dobra, jest. Sekcja polonezów imienia Jezusa Motobiedy. Zaraz obok Daci z filmu Złomnika i stojącego na środku Volkswagena Transportera. Sezon kempingowy otwarty.
Właśnie już zamknęliśmy niestety.
I to już wszystko na dziś. Dzięki, że byliście z nami w Mińsku Mazowieckim na zlocie karawanów. Mam nadzieję, że podobało się Wam tak jak nam. My mamy osobiście nadzieję, że będą kontynuować tradycję i że zobaczymy się za rok również na zlocie, zjeździe samochodów pogrzebowych w Mińsku Mazowieckim. Dzięki za oglądanie, zostawcie komentarze, szpony w górę i do zobaczenia następnym razem.
W przyszłym roku <laughs> może przyjedziemy jako uczestnicy, a nie jako widzowie.
A przynajmniej jako patroni. <laughs>